Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Brawl Stars, czyli jak widzicie sami pod, pod tytule wbiłem po stu pięćdziesięciu dniach Leona na czterdziestą klasę. Ja nie mogę, widzicie, wszystko mam do niego. Oczywiście jak będziecie mieli Star Power, bo ja jestem odpowiednik Leona, no to niewidzialne leczenie, gadżet lizaczek albo najbardziej to jest um, dobry miotacz klonów, bo odnowienie trzynaście, a lizaczek dwadzieścia. I tu <coughs> właśnie to. A wie, i jeszcze z moim kolegą dzisiaj sobie troszeczkę pogramy, bo pogramy i jeszcze dzisiaj bym chciał strasznie e, przebić mojego kolegę w pucharkach i od razu pokazać konto mojego kolegi. Takie. O, już ma diaksa. E, będzie miał dzisiaj może, jak widzicie, dziewięćdziesiątą pasę ma na Crow. Ja nie mogę. Widać, że gracz Crowa bardziej. E, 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 e. No trzydzieści, nie, jak on cały czas tak pod rząd wygrywał, to ja nie mogę. Dobra, gramy, widzowie. I jeszcze później po tym, e, no, po tej, no, po tej bitce pokażę jeszcze jedno konto. Oczywiście. Bo dzisiaj będzie taki luźny troszeczkę filmik. No, bo muszę mieć mniej filmik niż piętnaście minut. Więc to będzie taki dziesięciominutowy filmik, żebym ja się nie nudził, bo chcę w końcu dla was nagrywać, bo, bo jak jestem sam w domu, no to nie mam co robić, no to myślę, no, a nagram coś. No to właśnie dla was. Jeszcze może za dwa albo trzy dni będzie filmik, jak oceniamy part dwa, oceniamy piosenki Paliona, bo wtedy jak, jak oceniałem, no to miałem, mieliście słaby ekran i wszystko było powolne, wiem, bo sam oglądałem, jak moje filmiki wychodzą. No to muszę je w końcu sprawdzić. No to Rosa idzie do odstrzału. Ile, widzicie, ile my mamy? O, on chce... Nie, nie ma żadnych sojuszy. Dobra, Olek, chodź. Chodź, bo mi się nudzi. Muszę... We... O, patrz. Nie, ja jeszcze źle, zły gadżet wziąłem. Bo ja zawsze mam tego. Dostałem.
Dobra. S. D H. Dobra, mamy finał. No co jest? Jezu. Coś nagrywa. A, jeju, nie widziałem was, widzowie, przez chwilę, ale teraz już widzę. czterdziesta pierwsza na Leonie wleciała. Więc no. O, jeszcze jeden winek i mamy już dwieście. Chwila, dobra, poczekamy. A w tym razie, a w tym czasie reklamacja naszego klubu tylko dla Sigma od dziewiętnastu tysięcy pucharków. I macie tu znacznik klubu, graj jak najwięcej podczas eventu. Mega świnie to ja pierwszy. Dowódca, którego z tego filmiku też pozdrawiam. On też nagrywa na YouTube'a, możecie do niego wbić na kanał, nazywa się Zyta, znaczy nie, to jest Zyta się nazywa, bo mi się pomyliło, nazywa się B S Fortnite. Możecie go na wszystkich kanałach zasubskrybować. Jeszcze na Fortnite Travis yy, Spocona Buźka. Możecie go zasubskrybować. I, i tyle, no. Ojej, widać, że Daga nie wbijał. jedenastą na Clancy, a trzydziestą, no, trochę podrósł. Dobra, gramy już chyba. A nie, bo muszę to, to zrobić, więc jeszcze zrobię reklamację mojego klubu. Moment. Możecie do niego wbić. Nazywa się, ojeju, R O N A L D O siedem minus Q. Tak się mój klub nazywa, możecie do niego dołączać. Siemanko, jestem Syty, nazywam się Ronaldo. Zasubskrybuj na głównym koncie, dodaję do znaj. Jak wejdziesz do tego klubu, to automatycznie cię dodaję do znaj. To jest moje jakby, to jest, to, to jest moje drugie konto, na którym was też mogę dodawać. Więc kto szybszy, ten lepszy, no. O nie, opuścił mnie, opuścił mnie. Muszę go zaprosić, czekajcie widzowie. Ła, słyszeliście to? To już są stare kości.
No, od razu pokażę konto mojego kolegi. Patrzcie, dziewięćdziesiąt zwycięską pasę ma na kruku. Jezu. Ja, ja się zastanawiam, czemu... Nie, nie no. Jeszcze trzydzieści... Nie. Nie, jeszcze... Nie, no drugą moc jeszcze na... Nie. Na Rozie, na Barley dziewiątą, na Poco szóstą, aha. Na pik... Na... Jezu, na piku. Na tiku <laughs> szesnastą. No widać, że trochę wbija peny. O, jest, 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 jest. Gramy, widzowie, gramy dalej. <clears throat> Przepraszam, ale jeszcze kaszel mnie łapie i no. Dzisiaj dobijałem na Leonie ogólnie czterdziestą, tak czwartą, a jutro jak pod tym filmem będzie, dam dla, na, dla was właśnie utrudnienie. Musi być pod tym filmikiem pięćset łapek i wlatuje normalnie kolejny odcinek właśnie z Brawl Stars. A jest. No gdzie jesteś z Leonem, no? Gdzie jesteś? Dobra, no możesz grać. Jeśli nie jesteś w klubie, dołączaj do, nie, do mojego klubu Ronaldo minus siedem minus Q. Wejdź do mojego klubu, dodam cię automatycznie do znaj. Tylko musisz mieć właśnie to, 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 no, jak to się nazywało, no, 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 no. <laughs> Dobra, dziesięć, jedenaście, dwunastominutowy filmik. No, no, u mnie jest tak godzina dziewiętnasta dwadzieścia osiem, więc to jakoś wleci tak za pół godzinki. Nie no, w sumie jeszcze kilka gierek pogram, no ale no tak dwie, trzy do wbicia czterdziestej czwartej. Nie no, do dwanaście minut mi się nie uda, no. To dzisiaj wbiję tylko co wbiję. Jak to wbiję, to będzie super. O, mało mojego ulubionego skina do, skina do Leona, którym teraz ma. Ojej, uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. Nie no, to będzie trwało minutę. O, jak nie więcej. Nie no, widzowie, ja muszę do niego podejść. Tak. Bo on tam siedzi. No mówiłem. Tam siedzi, no.
Nie, no czwarty, nie no. Ile minus? Minus pięć. Nie jest źle. Dobra, widzowie, to będzie ostatnia gierka i wbijamy dwadzieścia trzy tysiące pucharków dwieście. I na filmiku to tyle będzie właśnie. Dobra, grajmy. Graj, Olek, już. To będzie tak, no, jedenastominutowy filmik, coś tak czuję. Ogólnie mój kanał <coughs> najlepiej się rozwija właśnie w marcu. Dzisiaj powiedzcie swojej mamie, swojej, swojemu tacie, bratu, siostrze nawet, jak macie, albo jesteście, no. No to po, powiedzcie im, żeby mnie zasubskrybowali, bo wtedy daje mi to motywu. A jak da mi motyw, no to mi się dla was chce bardziej nagrywać. Więc no, poproście swoją całą rodzinę, żeby mnie zasubskrybowali. Wtedy może jak pi- będą pisali komentarze, to im dam serduszko, nie? I oczywiście z tego filmiku też będę pozdrawiał też dwie osoby. Już jednego mam, już jeden jest pozdrowiony. O jest, o jest, jest dead no. O jest, widzowie, widzicie, jakie mam lagi? Z takimi lagami gram. D, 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 no, no. D, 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 no. Dobra, Olek, chodź, uciekamy. Rura do krzaków. Uf. Jeszcze wam pokażę moich subskrybentów dzisiaj, teraz na filmiku. I właśnie tych wszystkich subskrybentów z tego filmiku oczywiście będę pozdrawiał. O, to i będzie. <laughs> Oj, widzowie, coś... Te... A, pod ładowarką mam, widzowie, telefon. No i już, ja już zginąłem nią. Ja już ta, coś tak czuję, że zginę, że zginę. Przepraszam, widzowie, że takie lagi. O Jezu, jeszcze to, no to już przegrałem. No, przegrałem. Nie, nie trafił ultem, ale bambik. Dobra, ja uciekam. Nara, nara. Jak mnie oglądasz, to jesteś Sigmą, a jak mnie nie oglądasz, to nie jesteś Sigmą. Proste, proste. Jezu, jeszcze kogoś... Przez przypadek z rykoszeta trafiam. No co jest? Ja chcę sobie nabić ulta. Jest, mam nabitego ulta, o jest. Co ja robię?
Nie no, trzecie miejsce. Trzecie miejsce jak gwint. Tak, trzecie miejsce. O Jezus, Jezus. Więc tym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Widzimy się może w jutrzejszym, jak dobijecie pod tym filmikiem pięćset łapek w górę i może tak tysiąc wyświetleń. Jeszcze tego nie wiem. Od razu widzicie, ile mam gemów. A dzisiaj się jeszcze skiny pojawiły i jeszcze teraz zbieram na Crowa, to idealnie. Nagrodę I D Rewards jeszcze nie. Ale pokażę wam moje drugie konto. A i dzisiaj będzie jeszcze okazja na kodzik Q R. No za chwilę w sumie. W sumie patrzcie, o. To, to jest moje drugie konto. Yy, dobra, bo ja muszę szybko to robić, bo jeszcze ósmą mocy dostaję. Dobra rura, bo ja jeszcze muszę... No tam mam zero, tu na tym koncie mam zero gemów. Ale teraz będzie kodzik Q R i możecie mnie dodać do znaj. Jak macie dwa telefony, no to bierzcie mamy telefon i skanujcie sobie teraz go. Macie czas do trzydziestu pięciu sekund. I dziękuję, możecie sobie zastopować. Dziękuję. Widzimy się. A jeszcze wam pokażę, który jestem na Finksie. Więc... Jezu, ja nie wiem, czy to jest w tym roku. No bo w tym. Dobra, rura, rura, gdzie jest Finks? Dobra, mam. Jestem osiemdziesiąty dziewiąty, możecie sobie teraz sprawdzić. A panda już jest dwudziesty szósty, więc dobiję go z pewnością, więc widzimy się na kolejnych filmikach i dzisiaj na Ronaldo minus siedem minus Q Games już wleciał filmik, więc widzimy się już jutro, jak będzie pięćset łapeczek i tysiąc wyświetleń, więc narka!